Cześć ludzie! Witamy wszystkich na naszym kanale! Dzisiaj mamy dla Was wyjątkowy film, dedykowany wszystkim matkom i dzieciom, które nas oglądają. Porozmawiajmy o potędze wiary i podzielmy się potężną modlitwą o wzmocnienie więzi między matką a dzieckiem. Zatem przygotujcie się, znajdźcie spokojne miejsce i pozostawcie swoje serca otwarte na to przesłanie miłości i wiary. Matki są prawdziwymi aniołami na ziemi, odpowiedzialnymi za opiekę, ochronę i prowadzenie swoich dzieci z bezwarunkową miłością. Relacja między matką a dzieckiem jest wyjątkowa i święta, często wspierana wiarą i duchowością. Bez względu na trudności i wyzwania, jakie może nieść życie, wiara jest filarem, który może dać siłę i nadzieję. Kiedy wiara jest dzielona między matkę i dziecko, staje się ona jeszcze potężniejsza, tworząc niezniszczalną więź, która może pokonać każdą przeszkodę. Zjednoczmy się teraz we potężnej modlitwie, prosząc o ochronę, zdrowie i harmonię dla wszystkich matek i ich dzieci. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i poczuj boską obecność wokół siebie. Drogi Boże, Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za dar życia i za najświętszy dar, jakim jest relacja matki z dzieckiem. Prosimy, pobłogosław wszystkie matki mądrością, cierpliwością i bezwarunkową miłością, aby mogły kierować swoimi. Niech każda matka będzie latarnią światła, inspirującą swoje dzieci, aby były ludźmi wiary, współczucia i odwagi. Panie, chroń wszystkie dzieci, od niemowląt po dorosłych, swoją nieskończoną łaską. Niech rosną zdrowe, silne i pełne nadziei, zawsze czując miłość i troskę swoich matek. Daj im rozeznanie, aby mogli podejmować dobre decyzje i siłę, aby stawić czoła wyzwaniom życia. Niech miłość pomiędzy matką a dzieckiem będzie odbiciem jego boskiej miłości, jednocząc je w chwilach radości i podtrzymując w chwilach trudności. Niech żadna przeciwność nie rozdzieli tych serc, które biją zgodnie. Daj im pokój, harmonię i jedność, dziś i zawsze. Panie, prosimy Cię również o błogosławieństwo dla wszystkich rodzin, aby mogły żyć w jedności, szacunku i miłości. Niech każdy dom będzie sanktuarium wiary, gdzie jego obecność będzie odczuwalna i czczona. Niech każda matka i dziecko, które usłyszy tę modlitwę, odczują jego pełne miłości objęcie i wiedzą, że nigdy nie są same. Amen. Niech ta modlitwa wniesie pokój i ukojenie do waszych serc. Pamiętaj, aby zawsze pielęgnować wiarę i miłość w swoim życiu i relacjach. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby uzyskać więcej przesłań wiary i inspiracji. Niech Bóg Was błogosławi i do zobaczenia następnym razem.